Zadanie trzynaste. Dany jest trzywyrazowy ciąg geometryczny o wyrazach dodatnich. Wówczas x. No dobra, mamy trzy wyrazy ciągu, które stoją obok siebie. Trzywyrazowy ciąg. No to ze strony trzeciej, o ile dobrze pamiętam, we wzorach maturalnych w ciągu geometrycznym wiemy, jest napisane, że mm, związek między trzema sąsiednimi wyrazami ciągu geometrycznego wygląda tak, że to jest A N, czyli ten środkowy wyraz, no bo pierwszy to jest A N minus jeden, środkowy to jest A N i tutaj jest A N plus jeden, tak? Czyli ten jest, załóżmy, A dwa, A jeden i A trzy. Pierwszy, drugi, trzeci. Środkowy, poprzedni, następny. I tak to działa. Czyli A N kwadrat to jest wieloczyn tych, tego poprzedniego i tego następnego. Czyli w naszym przypadku to będzie co? X kwadrat, x pierwiastków z dwóch do kwadratu całość to będzie dwa razy sześć. No to wychodzi na to, że mamy x kwadrat razy dwa, a tu mamy dwa razy sześć. Czyli po podzieleniu na dwa, hop, na dwa, to to jest x kwadrat jest równe sześć. Czyli x to jest pierwiastek z sześciu. Szukamy odpowiedzi. No i mamy odpowiedź C.